Słuchajcie, osa tu lata, nie chciałbym, żeby mi...
Przepraszam, też się nie mogłem skupić.
Nie, ja widziałem.
Czasami kury tutaj zaglądają.
Jeśli chodzi o... Przepraszam. Fajne, ja bym coś jeszcze zrobił.
Ja z Maciem, ja nogi chcę z tobą.
Drugie tempo wygląda idealnie. Serio, drugie tempo wygląda rewelacyjnie. Ile macie robić? Tak.
W 2012 roku, tak więc to już no, kawał historii, bardzo chciałem jechać na Mistrzostwa Świata do Paryża. Wtedy nie było tak powszechnie w siłowni w każdym miejscu, tak więc trudno było znaleźć miejsce do treningu. No i stwierdziłem sobie, że najlepiej będzie zorganizować takie miejsce do treningu, taką salę właśnie tutaj, w stodole. Czasami kury tutaj zaglądają. Nie będę ukrywał, że nie, bo jakby rodzice wciąż mają gospodarstwo, nie jest to jakieś wielkie gospodarstwo, jednak jakieś zwierzęta mamy i niekiedy no, te kury trzeba stąd przeganiać. Nie zawsze mam tutaj kota, że tak powiem, a jak wiemy, jeśli nie ma kota, to myszki harcują i czasami też się pojawiają gdzieś myszki. Akurat teraz nie widać tego, ale mam z tyłu taką ławeczkę, którą jeszcze kupiłem sobie w liceum, ławeczkę do treningów. No przestałem z niej korzystać niestety, bo myszy się ją zajęły i <laughs> już nie ćwiczymy na niej. Systematycznie tutaj trenowałem, nawet kiedy pojechałem na studia do Wrocławia w 2012 roku, to często jeśli wracam do rodziców, to trenuję również w dojo Henryków. A oprócz tego parę lat temu narodził się taki pomysł, żeby zaproponować kolegom z kadry przyjazd tutaj i żebyśmy systematycznie sobie trenowali właśnie.
To był pomysł Michała, którego tutaj jest w ogóle dom rodzinny i zaproponował nam, żebyśmy przyjechali tutaj wspólnie, potrenowali, zrobili sobie taki mały obóz przygotowawczy właśnie przed zawodami dużej rangi. My już przygotowaliśmy się tak naprawdę niejednokrotnie przed zawodami w tym mieście, w tej scenerii. Spodobało mi się to, nie było to jakby nic powiedzmy nadzwyczajnego.
No to tak, żeby tutaj trenować, tak naprawdę, no, jak widać, no to nie jest jakiś golden gym ze Stanów Zjednoczonych.
Trenujemy tak, jak możemy. Dużo pracy tutaj tak naprawdę nie trzeba było włożyć. Bardziej skompletować sprzęt, kupić obciążenie, sztangi różne, wziąć tutaj, zorganizować sobie jakąś oponę, kilka gum treningowych, worek. Tak więc powiedziałbym, że tak naprawdę to parę dni przygotowania, żeby można było coś takiego mieć. Deszcz jakby tutaj nie przeszkadza, bo jesteśmy w miejscu zadaszonym, jednak jeśli chodzi o mróz, no to tak. Pamiętam, jak przyjeżdżałem jakby w ferie zimowe z Wrocławia do rodziców, no to mróz niejednokrotnie 10-20 stopni i nie było wyjścia, trzeba było tutaj trenować. Niesprzyjające warunki, na pewno hartujące warunki. No, wielokrotnie się nie chciało tego robić, nie będę ukrywał, że zawsze robiłem to z uśmiechem na twarzy, wielokrotnie robiłem to z niechęcią.
No, tylko tak, że tak jakby nie miał odbitych, nie?
Nad naszymi klubami tak naprawdę figurują dwa związki i żaden z nich nie jest tak naprawdę odpowiedzialny za centralne szkolenie zawodników. Przez to nie mamy organizowanych zgrupowań, wspólnych treningów, konsultacji, ani żadnych obozów przygotowawczych, ponieważ po prostu istnieją w tej chwili dwa związki, które nie są w stanie dojść do porozumienia już od ponad 3 czy 4 lat. I z tym jest też spowodowany ten problem, że nie ma centralnego szkolenia, nie ma wspólnych zgrupowań, a jak wiemy, w sporcie chodzi o to, żeby rywalizować z najlepszymi, tak? Jeśli nie rywalizujemy z najlepszymi, tylko musimy trenować sobie w swoich klubach, które często są małe, niedofinansowane, nie trenuje też dużo ludzi na wysokim poziomie, to ciężko jest potem osiągać wyniki bez takiego centralnego szkolenia.
Związek nie jest w stanie zapewnić nam regularnych zgrupowań czy regularnych miejsc do wspólnych treningów. Od wielu lat zmagamy się z tym samym problemem, czyli brakiem zgrupowań, brakiem wyjazdów czy brakiem możliwości po prostu trenowania wspólnie na tym najwyższym kadrowym poziomie.
Jeśli chodzi o finansowanie, to w tej chwili jest ono zerowe. Nie otrzymujemy żadnego wsparcia ani ze strony ministerstwa, ani ze strony związku, dlatego no, sytuacja jest bardzo, bardzo skomplikowana.
Brakuje nam tak prozaicznych rzeczy jak czasami miejsca do trenowania, sparring partnerów, aż po tak zwane śmieszne rzeczy, takie jak na przykład bluzy kadrowe, dresy, kurtki. No, jeździmy od wielu lat w tych samych ubraniach. Często w momencie dekoracji zdarza się, że ktoś musi pożyczyć koledze bluzę od dresu, żeby ten mógł pokazać się w nowszej wersji dresu na podium, gdzie jest to nagrywane, transmitowane, gdzie transmisja idzie po prostu w świat i każdy chciałby wyglądać jak najlepiej.
Znamy się jakby z zawodnikami z różnych krajów, często wymieniamy się informacjami, mówimy sobie, jak wygląda to u nas, oni opowiadają o swoich sytuacjach. No i czasami jeśli powiemy im, że my jedziemy na jakiś turniej za własne pieniądze, no to pojawia się lekki uśmiech na twarzy, tak? Jakby oni nie są w stanie w to uwierzyć.
Po trzy, dobra. Po trzy, czyli jest ja, ja, ja!
My często, posiadając media społecznościowe, obserwujemy takie kadry jak Włochy, Francja, Hiszpania. Są to kadry, które przed każdym wyjazdem dostają tak naprawdę paczkę ubrań kadrowych, tak naprawdę właśnie z godłem, z flagą. Dochodzi do takich wyjątków czy też przypadków, że jadą zawodnicy reprezentować Polskę na Mistrzostwach Europy, a nie mają dresów kadrowych. Wydaje się to śmieszne, natomiast takie są po prostu realia. Tym, czego brakuje najbardziej, to objęcie najlepszych zawodników opieką czy przez ministerstwo, czy przez związek. Opieką, która byłaby nam w stanie zapewnić regularne zgrupowania, regularne wyjazdy, regularne treningi, pomoc czy też fizjoterapeutów, masażystów, specjalistów od treningu motorycznego, ale też opieki, która pozwoliłaby nam po prostu na co dzień nie martwić się tym, że na wyjeździe może nam zabraknąć środków finansowych, żeby pójść do sklepu i kupić sobie jedzenie, wodę, czy tak prozaiczne rzeczy jak chociażby izotonik.
Można powiedzieć, że to jest takie dość drogie hobby, ponieważ żeby uczestniczyć, wjeżdżać na wszystkie turnieje kwalifikacyjne do Igrzysk Olimpijskich, nawet jeśli igrzyska się skończą, to dalej, żeby jeździć na wszystkie turnieje cyklu Pucharu Świata, no to jest około 40-50 tysięcy rocznie. Dość pokaźne pieniądze, żeby jakby sobie to zapewnić, no to sama praca na etacie jakby nie wystarczy, bo również z czegoś trzeba żyć. Czasami jest to jakaś pomoc prywatnych sponsorów, za co trzeba być wdzięcznym, natomiast no i tak brakuje dużo. Część tych turniejów omijamy, po prostu nie jeździmy na nie, bo no nie ma z czego, nie ma na to funduszy.
Kiedy pojawiły się igrzyska, to od razu powstał pomysł, żeby zaangażować się w większym wymiarze czasowym, co też wiąże się z większym nakładem finansowym. Żeby zarobić na te przygotowania, nie udało mi się niestety pozyskać prywatnych sponsorów. Żaden ze związków czy też ministerstwo nie zdecydowali się dokładać do tych przygotowań, więc postanowiłem na początku 2020 roku wyjechać do Anglii, po prostu za pracą.
gdzie też miałem przyjemność trenować na zaproszenie kadry brytyjskiej w ich centrum szkoleniowym, w ich ośrodku w Manchesterze.
Ja jestem jeszcze na etapie kończenia swoich studiów, studiów dziennych w Szczecinie. Dodatkowo mam o tyle szczęścia, że udało mi się złapać pracę jako instruktor w klubie i prowadzę treningi dla grup dziecięcych w swoim klubie. Zresztą nie tylko dziecięcych, tak naprawdę przedział wiekowy jest bardzo różny. I dodatkowo po tak naprawdę przeprowadzonych treningach mam jeszcze możliwość trenowania w swoim klubie. Więc tak naprawdę cały dzień praktycznie od 8 rano do 22 wieczorem jest zajęty i przepełniony.
Czasami staram się zrobić trening przed pracą i jakby po treningu od razu wybieram się do pracy. Weekend staram się poświęcić na dwie jednostki treningowe, bo wtedy jakby no, nie muszę chodzić do pracy. No <laughs> inaczej, no, trzeba się troszeczkę namęczyć, żeby to wszystko pogodzić, żeby połączyć pracę na etacie z trenowaniem, z wyjazdem na turnieje, plus tego przyjeżdżaniem czasami tutaj do rodziców i po prostu pomaganiem im w gospodarstwie. No, trudny wyczyn, no jakoś się udaje, czasami lepiej, czasami gorzej.
W tym momencie pracuję w ciągu dnia po 8 godzin, tak jak każdy. Dodatkowo studiuję zaocznie i do tego jeszcze trenuję tak naprawdę jako pełnoprawny atleta 2 razy dziennie, ponieważ jest to minimalny nakład treningowy, tak żeby w ogóle móc mierzyć się z tymi najlepszymi zawodnikami.
Ta myśl o zakończeniu kariery naprawdę pojawiała się często, pojawia się tak naprawdę do teraz. No mówię, po prostu realia są takie, że i jest coraz gorzej, jeśli chodzi o, znaczy nie ma po prostu, brak finansowania powoduje to, że musimy sobie całe życie dyktować pod to, żeby utrzymać się w jak najwyższym sztosie w sporcie.
Często pojawiają się takie myśli, zwłaszcza kiedy jest się w takim nieustannym treningu, kiedy jakby zmęczenie daje się we znaki, kiedy budzisz się z bólem mięśni nieustannym, tak, nie wysypiasz się, masz w perspektywie to, że musisz iść do pracy, no często. Niemniej, no jakby kiedy robisz coś 15-20 lat, tak jak my, no to jest cały czas ta wewnętrzna chęć wyjazdu na zawody, reprezentowania swojego kraju, zaprezentowania się z jak najlepszej strony. I to jakby to wszystko przewyższa jakby czasami te chwile zwątpienia.
Na pewno czymś, co pozwala mi wytrwać w karate, są osoby, które mnie wspierają. Na pewno moja dziewczyna Karolina, mój brat, mama, dziadkowie, przyjaciele. To są ludzie, którzy otaczają mnie. Ci ludzie często wspierają mnie, pomagają jak tylko mogą, tak żeby ja mógł realizować swoje marzenia. Często i niejednokrotnie kosztem czasu spędzonego z nimi, kosztem przyjemności, kosztem wyjazdów na wakacje.
Natomiast kochają mnie i wiem, wierzę w to, że są w stanie poświęcić te przyjemności, żebym ja mógł spełniać swoje pasje i realizować swoje marzenia.
Kwalifikacje olimpijskie odbędą się w czerwcu i jest to tylko jeden turniej i aż jeden turniej, ponieważ właściwie wszystko od niego zależy. Tak? Jeśli uzyska się dobry wynik na tym turnieju kwalifikacyjnym, zdobędzie się medal, to zawodnik może pojechać na Igrzyska Olimpijskie. To jest na pewno największa motywacja dla nas, zawodników tutaj kadry, żeby gdzieś tam na ten turniej pojechać i pokazać się z jak najlepszej strony, żeby móc się zakwalifikować na Igrzyska Olimpijskie. Mając z tyłu głowy to, że jest to karate jest po raz pierwszy na Igrzyskach Olimpijskich i prawdopodobnie po raz ostatni, to tym bardziej motywuje nas wszystkich zawodników, bo tak jak mówię, taka szansa pojawia się akurat w naszym sporcie raz w życiu i najprawdopodobniej po raz ostatni, dlatego to jest tylko i wyłącznie motywacja.